Szanowni Państwo, na naszej konferencji listopadowej w Warszawie 26 i 27 listopada spotkamy się naprawdę z genialnymi prelegentami. Tym razem nasze wyzwania podatkowe i biznesowe dla firm, biur rachunkowych, ale też przedstawicieli biznesu. Dlaczego? Ponieważ z nami po raz pierwszy jedyny człowiek, o którym koniecznie musicie przeczytać wszędzie w internecie, bo to bardzo dużo czasu zajmuje, niesamowity profesor Konrad Raczkowski. To będzie nasz prelegent numer 1 i profesor Konrad opowie nam o zagrożeniach i pułapkach w obrocie gospodarczym, jak tego unikać, jak ułożyć sobie cały obrót gospodarczy, aby w nie nie wpadać. Mamy bardzo trudne czasy, a zatem będzie o czym posłuchać. Dlatego ty księgowy, ty biuro rachunkowe i ty prezesie i pani prezes zapraszamy, bo to będzie naprawdę genialny czas. No oczywiście stała załoga, moi drodzy. Samir Kajali opowie, w co się wpakujemy, jeśli dobrze nie będziemy go słuchać. Wyzwania roku 2026, czyli wszystkie nowości w podatkach. Myślę, że zahaczy o wasz i mój, twój ukochany ZUS. Dalej, moi drodzy, stoimy u progu KSeF, a więc Rafał Drzewiecki opowie nam o pułapkach ubezpieczeń. Bo uwaga, KSeF nie dostanie ochrony z Ministerstwa Finansów. Ty będziesz musiał zadbać o bezpieczeństwo swojej branży IT i w tym momencie zabezpieczyć się ewentualnie dodatkami. Czyli bardzo duże ciekawostki, które wpłyną na komfort prowadzenia biznesu i bezpieczeństwo firm i biur rachunkowych. Dalej, moi drodzy, udział księgowego w procesie restrukturyzacji. Sylwia Szerenos. Bardzo ciekawy panel. My nie lubimy takich zagadnień, bo one są niesamowicie trudne. Ale jedno jest ważne. Nikt przed tym nie ucieknie i lepiej się przygotować niż później płakać. Moi drodzy, jak to z nami? Kontrola nie śpi, nigdy nie zasypia. A zatem ordynacja podatkowa i genialny kontroler, który spróbował troszeczkę biznesu, troszeczkę fiskusa, był na każdym stanowisku i świetnie sobie radzi, czyli wszystkie wyzwania kontroli w ordynacji podatkowej z Łukaszem Piechockim. Moi drodzy, no cóż, wypadałoby, żebym jeszcze powiedziała o sobie, ponieważ tym razem ciekawostka. Będę godziła dwa zwaśnione plemiona, czyli działy HR-owe i księgowość. Niemożliwe? Tak Wam się tylko wydaje. Tutaj naprawdę będzie niesamowicie, więc zapraszam Was serdecznie, bo jest jeden sposób genialny, podatkowy i kosztowy, jak pogodzić te dwa zwaśnione plemiona. Moi drodzy, mamy tego naprawdę sporo. Jak widać, agenda aż puchnie w szwach, więc nie może Was zabraknąć. Ten pierwszy dzień, jeszcze przed atrakcjami artystycznymi, rozwali system. Chcesz wiedzieć, co będzie? Koniecznie spójrz na stronę i poczytaj w linku całą agendę i harmonogram. Do zobaczenia, pozdrawiam.